Jesteśmy w trakcie oddawania quadów. Tutaj za mną stoi C F Moto czterysta pięćdziesiąt i teraz na szybko powiem Wam, jakie były wymieniane części, jakie były robione czynności, ile to wszystko kosztowało, więc zapraszam do oglądania. Tak prezentuje się ten naprawdę bardzo fajny kładzik. Już kilkukrotnie był u nas w serwisie, między innymi przeglądy, montaż tego kufra, szat, kosztuje chyba on tysiąc sto złotych. Lampa L E D tutaj była wymieniana, okrągła, kosztuje dwieście dziewięć dziewięćdziesiąt. Jeśli chodzi o czujnik poziomu paliwa, bo też taką czynność musieliśmy zrobić, sam czujnik kosztuje sto czternaście osiemdziesiąt dziewięć. Filtr oleju H F sto pięćdziesiąt dwa kosztuje trzydzieści dziewięć złotych. Filtr powietrza oryginalny sto czternaście dziewięćdziesiąt. Olej dziesięć W czterdzieści, my akurat lejemy z beczki, tutaj wyszło go czterdzieści, trzydzieści osiem złotych. I naprawa quada, która właśnie polegała na wymianie oleju, filtr, wymiana filtra powietrza, czyszczenie airboxa, wymiana wskaźnika poziomu paliwa, zbieżność robiona była również, zobaczcie, wymiana lampy tyłu, kontrola połączeń śrubowych, kontrola luzów zaworowych i kontrola hamulców i koszt siedemset czterdzieści złotych. Tak to mniej więcej wygląda w skrócie. Dodatkowo pokażę Wam, co można zamontować na tego typu kierownicę, do tego typu quada, jeśli chodzi o uchwyt na telefon. Tutaj mamy zamontowany klasyczny uchwyt typu RAM. Tutaj zastosowaliśmy takie połączenie do rury kierownicy. Możemy sobie na tych zawiasach kulowych ustawić pod siebie. Montaż jest bardzo łatwy, bo zobaczcie, pyk, łapiemy i mamy ustabilizowany telefon. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych już z ładowarką U S B, więc świetna opcja. Też takie coś możecie sobie kupić u nas na sklepie. Klient sobie już śmiga. No i zapraszamy kolejne osoby, które mają tego typu quady do serwisu. Może być Polaris, Can-Am, T G B, cokolwiek. Wszystkie pojazdy możemy serwisować, diagnozować komputerowo i potem już naprawiać.